Kwadrans z ekspertem.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Kwadrans z ekspertem. Nasze nagrania są obecne na portalu LinkedIn oraz na portalu Facebook. Zachęcamy do przejrzenia wszystkich tych, które dokonane były uprzednio. Natomiast w tej chwili spotykam się z fachowcem logistyki, to jest Marcin Baron, który piastuje ważną funkcję dyrektora w firmie BMZ Poland. Ale nazwa stanowiska jest nieco inna, możesz ją wyjaśnić?
Dzień dobry, witam. No tak, rzeczywiście piastuję stanowisko dyrektora supply chain, czyli po polsku tłumaczy się to jako łańcuch dostaw. I wolę, szczerze mówiąc, mówić o logistyce jako o łańcuchu dostaw, bo tak rozumiem logistykę. Logistyka po polsku kojarzy się z przepychaniem paczek. Jak mówimy o łańcuchu dostaw, to mówimy o trochę szerszym spojrzeniu, które nie tylko skupia się na transporcie fizycznym, ale również na informacjach, na przepływie właśnie tych informacji, na tym, żeby było wiadomo co, gdzie, na kiedy i w jakiej ilości dostarczyć. I to tak naprawdę jest taka subtelna różnica, która w języku polskim trudno jest tłumaczalna, tak? Bo my nie jesteśmy przyzwyczajeni do mówienia, że supply chain to logistyka, ale to myślę, że można powiedzieć, że są wyrazy bliskoznaczne.
Ja myślę, że to, co powiedziałeś, zainteresuje niektóre osoby, które sądziły, że logistyka nie zmienia kształtu produktu, tylko zajmuje się przepychaniem paczek z lewa na prawo. Natomiast pojawia się tutaj coś więcej. Samo zarządzanie informacją. Myślę, że ten termin jest bardzo głęboki, dlatego że ten, kto w dzisiejszych czasach zarządza informacją dobrze, żyje dobrze. Aby było ciekawiej, twoje stanowisko.
Mogę jeszcze wrócić na chwilę do tego, co powiedziałeś, bo to myślę, że jest dosyć istotne. Ja chciałbym właśnie bardzo podkreślić tą rolę, bo uważam, że ona jest dosyć mocno lekceważona właśnie przez takie pojmowanie logistyki, kiedy mówimy o przepychaniu paczek, o transporcie, tak, o samochodach, o magazynowaniu i właściwie na tym się temat kończy. Ja się przygotowałem troszeczkę i popatrzyłem, jak definiujemy logistykę, tak? Jaka jest definicja logistyki? Oczywiście można ich znaleźć dziesiątki, bo każdy ma jakąś swoją, ale taka, która jest powiedzmy najbliższa temu, według mnie, co rzeczywiście się dzieje i z czym się spotykam dzień w dzień w pracy, to jest taka definicja, gdzie logistyka jest procesem planowania, wdrażania i sterowania skutecznym i efektywnym przepływem i przechowywaniem towarów, ale również usług i odpowiednich informacji od miejsca wytworzenia do miejsca konsumpcji w celu spełnienia wymagań klientów. I tu się pojawia słowo klient, które jest kolejnym takim według mnie krytycznym słowem w tej definicji, na którym ja osobiście w mojej pracy się dosyć mocno koncentruję. Miałeś tutaj przed chwilą przykład <clears throat> mojego, że tak powiem, daily job, gdzie Miałem telefon, kontakt od szefa sprzedaży, szefa zakupów u jednego z naszych klientów zagranicznych, który oczekuje, że jakieś tam towary dojadą do niego na czas, no i pyta, jak nam idzie, tak? Jakie są perspektywy, bo to dla niego jest gdzieś tam pilne i chciałby mieć pewność stuprocentową, że to do niego dotrze na czas, na miejsce, na pewno.
Ja dodam tylko informację, jest godzina 18, a my nadal w pracy. Także <laughs> logistyk jest człowiekiem bardzo zajętym. Widzę to teraz w całej rozciągłości. Ale chciałbym zapytać o nowości. Byłem niedawno na nowym obiekcie na ulicy Einsteina. Miałem przywilej jako dziennikarz fotografować ten obiekt i zobaczyć, jak wyglądają nowe powierzchnie magazynowe. Powiem szczerze, wywołało to we mnie efekt wow. Ten magazyn to chyba magazyn automatyczny.
No jesteśmy wszyscy mocno podekscytowani tym faktem przeniesienia się na nową lokalizację. Nie jest to w pełni magazyn automatyczny, natomiast mówimy o zautomatyzowaniu pewnej części procesów logistycznych, czyli tej logistyki wewnętrznej, czyli tego przesuwania paczek i dostarczania komponentów na linie produkcyjne, a także między liniami produkcyjnymi. Oraz idziemy w taką antresolę kilkupiętrową, gdzie komponenty te drobne komponenty typu C będą bezpośrednio pikowane nie z palet, tylko z pojemników, tak?
Pojemników. I bezpośrednio na linię. To jest bardzo ważne.
Oczywiście tak, i będą dostarczane bezpośrednio na linię. Drugim etapem tego wdrożenia tego magazynu będzie rozszerzenie tej logistyki o naszych dostawców, żeby nasi dostawcy dostarczali już do naszej firmy komponenty w plastikowych pojemnikach ustandaryzowanych, z ustandaryzowanymi ilościami, co pozwoli nam ograniczyć handling wewnątrz firmy, tak? Czyli wyeliminować część niepotrzebnych ruchów związanych z komisjonowaniem czy z pickingiem materiału i dostarczaniem tego na linię. Przerzucimy tą odpowiedzialność, może nie jest zbyt popularne, ale no rzeczywiście do tego się to sprowadza, na naszego dostawcę, który bezpośrednio po produkcji towaru u siebie będzie miał towar w takich pojemnikach, w takich ilościach, które będą dostarczane już bezpośrednio na naszą linię produkcyjną. To jest drugi etap. Trzeci etap i to jest, myślę, najtrudniejsze, co nas czeka, ale uważam, że taka jest przyszłość, to jest dostarczanie na linię bezpośrednio z samochodu. Tak, czyli bez magazynowania w ogóle u nas, czyli taki typowy just in time. Oczywiście nie jest to możliwe w 100% przypadków, mamy też dostawców z Dalekiego Wschodu i tutaj to będzie na pewno niemożliwe do zaimplementowania, ale dla dostawców europejskich, krajowych jest to naszą ambicją, żeby w tą stronę iść. Natomiast to wymaga już oczywiście perfekcyjnego zsynchronizowania i i naszej produkcji, naszych harmonogramów produkcyjnych z harmonogramami dostawcy, zapewnienia odpowiedniej wielkości stoku, safety stocków po stronie dostawcy, no i oczywiście dużej takiej dyscypliny zarówno po stronie produkcji, jak i po stronie logistyki. No i oczywiście przede wszystkim wymaga to bardzo wiarygodnych dostawców, którzy rzeczywiście na czas dostarczą.
Bardzo ciekawe jest to, co mówisz dla mnie jako dziennikarza, który publikuje również w prasie artykuły o tematyce leanowskiej. Widzę, że wkraczamy tutaj w tak zwaną szczupłą logistykę, bo logistyka może być szczupła. Każdy z nas walczy o to, żeby być szczupłym. To na marginesie.
No, lepiej bądź <laughs> słabiej nam to wychodzi.
Gorzej nam to wychodzi, ale mam nadzieję, że w nowej hali uda się to Tobie doskonale. Ja chciałem zapytać, w jaki sposób ustalasz poziomy zapasów tak, żeby ich nie zabrakło. Jeżeli mówisz o just in time, nawet najlepsze firmy dostarczające części do Opla nie pozwalają sobie na to, żeby ciężarówka jechała na czas, tylko zwykle wysyłają jedną do przodu.
Wiesz, temat zabezpieczeń jakby safety stockami czy jakimiś właśnie buforami czasowymi jest tematem takim dosyć niewygodnym, tak powiem, tak?
Bo się boją. Na szczęście to nie jest automotive, więc kary, myślę, nie są tak wysokie, prawda?
Zgadza się, kary nie są tak wysokie, aczkolwiek mamy też kontrakty takie, które nas obligują do bycia na czas i jeśli zatrzymamy linię produkcyjną u klienta, a musimy pamiętać, że nasze wyroby, czyli zestawy bateryjne, są krytycznym komponentem dla naszych klientów, bez których nie mogą, że tak powiem, wypuścić czy to kosiarki, czy piły elektrycznej na rynek. Dlatego jest to w jakimś sensie krytyczne. Jak ustalamy poziomy zapasów? Oczywiście należy przeprowadzić dosyć wnikliwą analizę historyczną zmienności forecastu czy zmienności zapotrzebowania tego klienta. Tak? To jest dosyć żmudna praca. Są do tego oprogramowania. Nasz świeżo wdrożony oprogramowanie pozwala też na analizę taką popytu, która właściwie na końcu tej analizy podpowie, jaki powinien być stan minimalny danego komponentu czy danego wyrobu gotowego, aby zapewnić w ramach tej zmienności, którą zarejestrowaliśmy, dostawy na czas.
Firma BMZ w Polsce rozwija się bardzo dynamicznie. Natomiast ja chciałbym może troszeczkę wrócić do ogółu, od tego szczegółu wychodząc. Vendor Managed Inventory, 3PL, czy te terminy coś dla Ciebie oznaczają? Bo to też logistyka.
No zgadza się. Vendor Managed Inventory oczywiście staje się coraz popularniejsze w ramach logistyki i to jest coś, o czym już troszeczkę mówiliśmy, mówiąc o wychodzeniu do dostawców, chociażby z naszymi pojemnikami. Tak? Kolejnym krokiem jest jakby przerzucenie na dostawcę odpowiedzialności za to, żeby planować swoją produkcję bez zamówień takich od nas płynących w formie takiej tradycyjnej, tak, jakiegoś dokumentu PDF-a czy chociażby maila. Są odpowiedzialni po prostu za to, żeby patrząc na nasze plany produkcyjne, tak planować produkcję, żeby nam nigdy tego nie zabrakło. Mówimy tutaj również o przerzuceniu pewnej odpowiedzialności za wartość towaru, który magazynujemy, tak? Czyli na przykład towar jest w naszym magazynie, ale nie jest naszą własnością, fakturujemy dopiero w momencie, kiedy rzeczywiście go zużywamy. Jest to bardzo wygodny sposób, który szczególnie działy finansowe uwielbiają, ponieważ zmniejsza to obciążenie płynności finansowej przede wszystkim, tak? Czyli mamy towar w zasięgu ręki, a nie musimy za niego płacić, tak? To znaczy dopiero zapłacimy w momencie, jak go tak naprawdę zużyjemy, więc idealna sytuacja. Poprawia to płynność finansową firm. Natomiast nie jest to rzecz trywialna. Do zrobienia tego typu łańcucha dostaw z dostawcami należy już rzeczywiście mieć dostawców dobrze wyselekcjonowanych, którzy są w stanie też wziąć na siebie ten ciężar i po prostu na tego typu rzeczy się godzą.
Kwadrans z ekspertem.
Generalnie mówimy tu o outsourcingu. Ten termin jest bardzo modny i nie trzeba go wyjaśniać. Ja sądzę, że nasi słuchacze, którzy zwykle zajmują stanowiska inżynierskie lub w zarządzie, doskonale wiedzą, o co chodzi. Natomiast ja zapytam Ciebie jako fachowca, który pracował w Owicie kiedyś, czy robiliście miksy? Bo na przykład w McBride'zie robią miksy różnego rodzaju płynów do czyszczenia i to też się nazywa w języku angielskim w bardzo ciekawy sposób.
Tak. Mówimy tutaj o repackagingu czy remanufacturingu wyrobów, które wychodzą jakby z linii produkcyjnych, tak, a następnie są dostarczane do klienta w innej konfiguracji.
Tak jak dokładnie sobie tego zażyczy, czyli chce mieć miksa na przykład płynu, który jest jeden jest cytrusowy, drugi jest bryza morska, a trzeci o zapachu świeżych choinek.
Tak. No dokładnie tak. No w BMZ tego nie robimy, natomiast rzeczywiście u mojego poprzedniego pracodawcy, czyli w firmie Nutricia w Opolu, taki proces zachodził.
I my mu to dostarczamy. Mieszanie kaszek w pudełkach.
Przygotowywaliśmy dla jednego z naszych klientów gotowe sety kilku smaków kaszek, które następnie w jednym opakowaniu trafiały do sklepów. I dla sklepów jest to o tyle wygodne, że jakby na jednej, na mniejszej powierzchni, tak, czy na jednej, dokładnie tak.
Na jednej palecie, na jednej półce mamy pełen asortyment, który jest dostępny.
Mogą mieć szerszy asortyment, a nie zajmuje im to tyle powierzchni sklepu.
Repackaging, o tym wspomniałeś przed chwilą.
Często zdarza się, tak jak teraz, jesteśmy w przednówku świąt wielkanocnych, a zatem pojawia się takie bardzo fajne, duże stojące pudło, na którym jest narysowany zajączek i jajeczka i w takie pudełko są pakowane produkty.
No są firmy specjalizujące się w ogóle w tego typu działaniach.
FM Logistics na przykład, tak.
Zwykle rzeczywiście się to robi w ramach outsourcingu.
To jest 3PL.
Tak jest, 3PL, który zdejmuje tą odpowiedzialność i no, specjalizuje się w pewien sposób też, optymalizuje tego typu działania, które są właściwie bliskie już jakiemuś rodzajowi, nazwijmy to produkcji, tak? Bo to de facto jest kształtowanie pewnego...
Bo tu dodajemy wartość do produktu i to jest kluczowe.
Otóż to.
Przed chwilą mówiliśmy o tym na początku, że logistyka jest nudna i nie dodaje żadnej wartości, nie zmienia.
Z czym ja się nie chcę zgodzić do końca?
Tak, tak, oczywiście, no ale dobrze, ale tu się zgodziliśmy, że się nie zgadzamy, dlatego że okazuje się, że jednak wcale tak nie jest.
Tak jest.
I taki jest cel tej audycji. Mam nadzieję, że słuchacze będą zadowoleni i wynagrodzą nas lajkami za to, że bronimy logistyki.
Dokładnie tak. No tak jak słusznie zauważyłeś, to jest wartość dodana, której klient oczekuje. No i tutaj ja bym powiedział, że to jest trochę na styku właśnie logistyki z jakimś manufacturingiem, gdzie rzeczywiście już takie procesy właściwie prawie że assemblingowe następują, z tym, że dosyć proste, tak, bo tu nie potrzebujemy specjalnych ani maszyn, ani jakiejś specjalistycznej aparatury, to właściwie praca ludzka odpowiednio zorganizowana i komponenty i przekształcamy luźne produkty w jakieś opakowania zbiorcze, atrakcyjne dla klienta końcowego.
Wspomniałem wcześniej o szczupłej logistyce. Ja chciałbym powrócić do tego tematu. Jedno słowo, magiczne słowo, po japońsku szyld, Kanban. Pracuję w tej chwili w BMZ jako inżynier w dziale R&D, ale mam możliwość obserwacji tego, że zachodzą bardzo dynamiczne zmiany logistyki wewnętrznej właśnie na naszej lokacji. Powstają nowe kanbany, skraca to znacznie czas przezbrojenia. Czy przyszłością logistyki wewnętrznej w BMZ będzie logistyka kanbanowa?
Na pewno tak. No, przyglądamy się temu, co jeszcze możemy zrobić w kontekście zmniejszenia tych strat, wokół których de facto logistyka się kręci, bo jak popatrzymy na to, czym są te słynne marnotrawstwa, 7 marnotrawstw Lean, tak, to właściwie do każdego z nich moglibyśmy się tutaj odnieść i każdy z nich jest jakimś tam elementem, na który logistyka absolutnie ma wpływ. Że wspomnę tylko zbędny transport, zbędny ruch, to są, no to definiuje jakby logistykę, tak? Czyli jeśli mówimy o Lean, musimy mówić o logistyce, musimy mówić o supply chain. Kanban rzeczywiście jest takim elementem, który upraszcza bardzo gospodarkę materiałową, tą wewnętrzną. Mieliśmy z tym problem taki, że Kanban wymaga jednak trochę przestrzeni, trochę miejsca. Tam, gdzie tą przestrzeń udało nam się w jakiś sposób wyodrębnić, tam staramy się ten Kanban wprowadzać. Na nowej hali wraz z tym półautomatycznym magazynem i systemem transportowania komponentów z magazynu na produkcję, de facto będziemy mieli taki system kanbanowy na 70% linii produkcyjnych i on będzie działał wtedy tak w 100% pomiędzy linią produkcyjną a magazynem. Także tutaj idziemy jeszcze dalej, już nie tylko mówimy o tym ostatniej prostej na produkcji, czyli ten mleczarz, czy ten minimarket, supermarket, w zależności od firmy różnie się to nazywa, który dostarcza komponenty na linię produkcyjną, natomiast łączymy to z magazynem, gdzie prosto z magazynu te kanbany będą wędrować między magazynem a linią produkcyjną. Naszą ambicją gdzieś tam w dalszej przyszłości, tak jak powiedziałem, jest wychodzenie poza firmę z kanbanami, więc zapięcie tego na pewno z dostawcami, a być może również z klientami poprzez jakieś systemy informatyczne, wymianę informacji EDI i sterowanie naszym łańcuchem dostaw właśnie za pomocą powiedzmy takiej nowoczesnej wersji Kanbanu, czyli właśnie komunikatów EDI.
Wczoraj zasnąłem dość wcześnie, ale w nocy obudziłem się zlany potem. Przyśniło mi się, że zepsuła mi się automatyczna skrzynia biegów w samochodzie. Wiesz, mam taki samochód, który ma automatyczną skrzynię i mnie straszyli. Coś grzmotnęło i auto stanęło. Ale to był sen na szczęście. Ja chciałem zapytać się ciebie, czy ty też czasem budzisz się w nocy zlany potem? Jaki jest koszmar logistyka?
Kurczę, trudne pytanie. Koszmar logistyka, wiesz.
Zatopienie statku, trzęsienie ziemi, pożar w fabryce celek.
No, <laughs> na pewno można sobie wyobrazić sporo różnych potencjalnych problemów. Zupełnie z większością z nich mieliśmy już do czynienia. Więc tak, po pierwsze człowiek troszeczkę obrasta w jakiś taki skorupkę, tak, uodparnia się na pewnego rodzaju szoki, coś co jeszcze kilka lat temu przyprawiałoby mnie o palpitację serca. No teraz przyjmuję ze spokojem, okej, mamy jakiś problem, trzeba mu stawić czoła, trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie i zwykle to rozwiązanie znajdujemy, to znaczy to jest też coś, co bardzo lubię w tej pracy, mianowicie takie stawianie czoła coraz to nowym wyzwaniom, które ciężko przewidzieć, tak? Ja dzisiaj planuję, że dostawa przyjdzie na czas, no różne rzeczy po drodze się zdarzają. Tak jak wspomniałem, część dostawców jest z Dalekiego Wschodu, zdarzają się zatrzymania na przykład chociażby na tle, tak? Służby celne zatrzymują towary czasami, bo brakuje jakichś dokumentów, bo są jakieś podejrzenia, że coś jest nie tak z daną przesyłką. No zdarzają się jakieś pogodowe historie typu, nie wiem, śnieżyce, tak, które zatrzymują nam transporty drogowe bądź opóźniają transporty morskie, nie mówiąc już o lotniczych transportach, które też w niewielkim stopniu, ale zdarzają się i wykorzystujemy zarówno w naszych dostawach, jak i wysyłkach wyrobów gotowych do klientów. Także <laughs> co jest największym koszmarem? Ciężko powiedzieć. No, wydaje mi się, że tak z punktu widzenia naszej tutaj sytuacji takiej, która jest nam bliska dzisiaj, mamy fantastyczną sytuację taką biznesową, mamy dużo zamówień. Trudno nam sprostać tym zamówieniom na czas. No i teraz w tej chwili takim oczkiem w głowie są pracownicy. Tak? Jest to dużym wyzwaniem, żeby sprostać temu wzrostowi, który mamy, który jest na rynku, jest w ogóle boom bateryjny, prawda? I wszyscy chcieliby mieć wszystko bezprzewodowe na baterię. W związku z tym właśnie duża ilość zamówień. Natomiast no, rynek pracy jest dosyć mocno wysycony, jeśli chodzi o pracowników liniowych i jest to w tej chwili chyba naszym największym bólem głowy, jak zapewnić wykwalifikowanych, wyszkolonych pracowników w takiej ilości, żeby sprostać wzrostom i zamówieniom klientów, które mamy.
Nie załamując ekonomii.
Dokładnie tak.
Dobrze, na koniec naszego nagrania, które bardzo mi się podoba i mam nadzieję naszym słuchaczom również się spodoba, chciałem zapytać się Ciebie, czy są jakieś paradygmaty i zasady, które opisują idealną logistykę, od taki kucharz doskonały. Coś, z czym moglibyśmy zostawić naszych słuchaczy, żeby wiedzieli i również mieli tak zwaną wartość dodaną
Wiesz co, ja zawsze mówię, że najlepsza logistyka to jest taka, o której nikt nie wie, to znaczy, której nie widać.
i której nie widać, o której nie słychać, tak?
Dokładnie tak, bo jeśli słychać o logistyce, to najczęściej w kontekście opóźnień, problemów i tak dalej, więc myślę, że to jest gdzieś tam, tak można by to scharakteryzować. No plus to, co powiedziałem, że dużo tych elementów logistycznych kręci się wokół tych strat leanowskich, tak? Czyli tych mut siedmiu i to trzeba eliminować, tak? Tu trzeba się skupiać na tym, żeby nas nie było widać.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Marcin Baron, dyrektor działu,
Supply chain.
był moim gościem, natomiast ja, Sławomir Szczepaniec, dziennikarz i promotor marki, zapraszam na swój profil na LinkedInie, na Facebooku. Tam odkryjecie znacznie więcej interesujących nagrań na temat leanu, na temat zarządzania i na temat logistyki. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
A dziękuję.
Kwadrans z ekspertem.
Dzień dobry. Nazywam się Sławomir Szczepaniec. Jestem dziennikarzem i promotorem marki. Jeśli chcesz wypromować własne przedsięwzięcie lub wziąć udział w cyklu Lean po polsku,